Jest sobota, 3 czerwca. Przypomnij sobie sytuację, w której potrafiłeś otwarcie, spokojnie i bez lęku podzielić się z innymi swoją opinią na jakiś temat. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Marka.
Jezus wraz z uczniami przyszedł znowu do Jerozolimy. Kiedy chodził po świątyni, przystąpili do niego arcykapłani, uczeni w piśmie i starsi, i zapytali go: jakim prawem to czynisz? I kto ci dał tę władzę, żebyś to czynił? Jezus im odpowiedział: zadam wam jedno pytanie. Odpowiedzcie mi na nie, a powiem wam, jakim prawem to czynię. Czy chrzest Janowy pochodził z nieba, czy też od ludzi? Odpowiedzcie mi. Oni zastanawiali się między sobą. Jeżeli powiemy z nieba, to nam zarzuci, dlaczego więc nie uwierzyliście mu. Powiemy od ludzi. Lecz bali się tłumu, ponieważ wszyscy rzeczywiście uważali Jana za proroka. Odpowiedzieli więc Jezusowi: nie wiemy. Jezus im rzekł: zatem i ja wam nie powiem, jakim prawem to czynię.
Jezus przychodzi do Jerozolimy w momencie, w którym jest już powszechnie znany. Nie ukrywa się przed swoimi przeciwnikami, ale udaje się do świątyni, gdzie wie, że ich spotka. Nie ucieka przed niewygodnymi pytaniami z ich strony, ale w życzliwy sposób się z nimi konfrontuje. Co cię porusza w takiej postawie Jezusa? Czego mógłbyś się od Niego nauczyć? Zwykle, gdy ktoś nas o coś oskarża, stajemy w pozycji obronnej. Chcemy ochronić swoje dobre imię. Niekiedy usprawiedliwiamy się i reagujemy agresywnie. Jezus postępuje inaczej. Zachowuje spokój, nie tłumaczy się, nie daje się wyprowadzić z równowagi. Odpowiada pytaniem na zadane mu pytanie. Co możesz powiedzieć o twoim reagowaniu na osoby, których nie lubisz, lub na tych, którzy nie byli ci życzliwi?
Czasami boimy się powiedzieć to, co naprawdę myślimy. Bywa, że jesteśmy więźniami narzuconych nam ról społecznych. Podobnie jest z faryzeuszami. Nie chcą odpowiedzieć na zadane przez Jezusa pytanie. Nie potrafią być wobec Niego szczerzy. Zachowują się poprawnie i dyplomatycznie, ale pozostają zakładnikami swoich lęków. Słuchając ponownie Ewangelii, poproś Jezusa o wolność i łaskę bycia autentycznym wobec wszystkich, których dziś spotykasz.
Jezus wraz z uczniami przyszedł znowu do Jerozolimy. Kiedy chodził po świątyni, przystąpili do niego arcykapłani, uczeni w piśmie i starsi, i zapytali go: jakim prawem to czynisz? I kto ci dał tę władzę, żebyś to czynił? Jezus im odpowiedział: zadam wam jedno pytanie. Odpowiedzcie mi na nie, a powiem wam, jakim prawem to czynię. Czy chrzest Janowy pochodził z nieba, czy też od ludzi? Odpowiedzcie mi. Oni zastanawiali się między sobą. Jeżeli powiemy z nieba, to nam zarzuci, dlaczego więc nie uwierzyliście mu. Powiemy od ludzi. Lecz bali się tłumu, ponieważ wszyscy rzeczywiście uważali Jana za proroka. Odpowiedzieli więc Jezusowi: nie wiemy. Jezus im rzekł: zatem i ja wam nie powiem, jakim prawem to czynię.
Panie Jezu, napełnij mnie Twoim pokojem i odwagą. Naucz mnie być szczerym przed samym sobą i innymi ludźmi.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.